Siemaneczko, witam Cię w 14. odcinku podcastu o biznesie na WordPressie. Ja jestem Karol z bloga WPziom. Na co dzień zajmuję się tworzeniem i wspieraniem biznesów moich klientów w oparciu o WordPress. Dzięki temu mam możliwość dzielić się z Tobą praktycznymi wskazówkami na temat WordPressa od strony biznesowej i technicznej. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy jest w ogóle sens dalej się uczyć WordPressa, skoro sztuczna inteligencja wchodzi tak mocno. Wczoraj wyszedł news, w którym jest pokazane, jak aplikacja ChatGPT na telefon uzyskała słuch i wzrok, bo będziemy mogli do niej mówić i będziemy mogli jej pokazywać, czyli robimy zdjęcie tego, co mamy w lodówce i ChatGPT układa nam przepis na zdrowy obiadek. No i czy jest sens uczyć się starych narzędzi, nazwijmy tak WordPressa, no bo WordPress jest już naście lat na rynku i takie rozkminy ma bardzo dużo osób i taką rozkminę ma również Anna, której odpowiadam po prostu na maila, bo ja również miałem takie przemyślenia, czy jest dalej sens w to brnąć, skoro strony internetowe za chwilę będą tworzyć się same i już właściwie tworzą się same. Ja też będę cytował maila, którego dostałem, no bo na tego maila odpowiadam w tym odcinku, no i wtrącę swoje przemyślenia, bo również miałem podobne rozkminy, więc lecimy z tematem. Z tego odcinka dowiesz się, czy jest po prostu sens uczyć się WordPressa i jak ja się na to zapatruję. No i tutaj Anna pisze, że jest Anna i że jest w mojej szkole Gutenberga. To taki darmowy kurs właśnie z Gucia, czyli natywnego edytora WordPress. Super sprawa i dzięki za filmiki, są bardzo przystępne w całym tym gąszczu WordPressowych informacji. Lekko się je ogląda. Bardzo dziękuję, Anna. Jednak zauważyłam, że zdecydowana mniejszość wybiera tworzenie strony w Gutenbergu. To jest w ogóle bardzo ciekawa obserwacja, bo ja na przykład mam z kolei wrażenie, że już wszyscy tworzą w Gutenbergu i tak o tym Gutenbergu na YouTubie to nie wiadomo, czy jeszcze mówić, bo już chyba nikt nie korzysta z Elementora. Ale to właśnie wynika z tego, że my żyjemy po prostu w bańkach i algorytmy, na przykład YouTube'owe czy każde inne, dbają o to, żebyśmy widzieli jeszcze więcej treści, na które reagujemy, więc jeśli ja reaguję na Gutenberga, to widzę Gutenberga, jeśli na sztuczną inteligencję, to widzimy jeszcze więcej sztucznej inteligencji. Tak to po prostu działa. Z tym, że jest jedna mała dygresja, bo często słyszę, że TikTok nie ma gównianych treści, tylko że my takie gówniane treści oglądamy i to nam podsyła algorytm. Tylko że algorytm TikToka akurat sprawdza co jakiś czas, czy my się nie odkleimy, podsyła nam jakieś gówno oprócz tego, co na przykład ja oglądam, nie wiem, o sztucznej inteligencji właśnie, to oprócz tego widzę jakieś dziwne, randomowe wirale, więc to nie jest tak do końca w każdym algorytmie, więc jeśli masz gównianą treść na TikToku, To nie do końca Twoja wina, a tak naprawdę to nie musisz go oglądać, żeby być szczęśliwym człowiekiem. Ale to tak by the way, taka dygresja a propos śmieciowego kontentu. Wracamy do WordPressa i sztucznej inteligencji. No i tutaj Anna pisze o swojej prywacie, więc ja przytoczę bardzo duże ogólniki, żeby tutaj się nie rozkręcać. Ale to jest ważna informacja, że pracowała w WordPressie przed Gutenbergiem i wtedy było naprawdę ciężko. Nawet na początku Gucia było ciężko, bo ten Gutenberg nie był takim fajnym edytorem, że się klikało i mogliśmy przesuwać jakieś elementy, mogliśmy coś swojego wpisywać, tylko trzeba było wszystko robić za pomocą wtyczki ACF i liczyć na kumatych programistów. I dlatego właśnie Elementor czy Divi zrobiły takie furory swego czasu, no bo nagle w WordPressie można było samemu sobie coś wyklikać bez WordPress deweloperów i edytor, który był stworzony do tego, żeby go zaprogramować i żeby ewentualnie tam wprowadzić jakieś pola, które mogły być w podobnym schemacie na stronie, to nagle te pola były zastąpione przez edytor wizualny i to był naprawdę game changer, więc popularność Elementora i innych page builderów właśnie z tego się wzięła. No i kiedyś faktycznie to było trudne i tak jak tutaj Anna pisze, Gutenberg miał być hitem, ale na tym moja przygoda w WP się skończyła. No bo Gutenberg wcale nie był hitem, to było po prostu, nie chciałem użyć tego słowa na G, ale naprawdę nie korzystało się z niego łatwo. Ja wszedłem w Gutenberga parę miesięcy po jego premierze, już było troszkę lepiej, ale naprawdę to było toporne. Więc jeśli wtedy jeszcze nie działałeś, nie działałaś w WordPressie, to musisz mi uwierzyć na słowo, że tworzenie stron dla klientów było dosyć męczące i toporne w momencie, gdy ktoś nie był programistą i nie pisał sobie wszystkiego od nowa, bo do dzisiaj są osoby, które piszą sobie wszystko od nowa, a jeśli chodzi w ogóle o kodowanie layoutów, czyli jakichś stron, które już ktoś namalował, na przykład w Figmie albo w innym edytorze graficznym, w sensie nie edytorze, tylko programie graficznym do tworzenia grafik i ktoś ma zrobić z tego WordPressa, no to często lepiej zakodować niż klikać, ale to tak by the way, a kiedyś się tylko tak robiło. No ale pędzimy w stronę 2023 roku, Anna po drodze pisze, że jeszcze trzeci syn jej się urodził, więc naprawdę duży szacun, że masz czas coś jeszcze robić przed komputerem i nic dziwnego, że chcesz się uczyć jak najbardziej potrzebnych umiejętności, no bo domniemam, że nie masz tego czasu, że od rana do wieczora sobie siedzisz i tutaj możesz sobie wymyślać i sprawdzać i testować, więc super pytanie i super rozkmina i odpowiadamy na to, co tutaj najlepiej w dzisiejszych czasach zrobić i ja po prostu powiem ze swojej perspektywy, jakie ja podjąłem decyzje i co ja robię i w którym kierunku ja się rozwijam, no bo tylko to mogę powiedzieć, przecież nie mam szklanej kuli, która mi pokazuje, co będzie za 3 lata i czy moje decyzje będą dobre i czy są te dzisiejsze dobre.
W korpo się nie odnalazłam, więc niedawno odkopałam trochę mojej starej wiedzy, pogrzebałam w necie i okazało się, że Gutenberg nie jest jednak taki trudny. I to jest właśnie to, co mówiłem przed chwilą. Gutenberg już nie jest taki trudny, jak był kiedyś. No ale trafiłam na info o Framerze. Ogarnęły mną wątpliwości, oglądnęłam filmik Framer AI i boom. To jest wszystko cytat z maila. No i czy jest sens kończyć kolejne kursy WordPressowskie? Jak jest łatwiejsze narzędzie? Ten filmik o Framerze AI to ja nagrałem, jest na moim kanale, podlinkuję go w tym podcaście. I tam faktycznie pokazuję, że na podstawie promptu, czyli takiego zapytania, czyli de facto polecenia, nie zapytania, bo zapytania to się robiło do wyszukiwarki Google. Kiedyś w dawnych czasach, wiecie, to się szukało w Google i tam Google podawał nam informacje i musieliśmy przebrnąć przez ściany tekstu, żeby się czegoś dowiedzieć. A teraz szukamy inaczej za pomocą sztucznej inteligencji. A tak już wracając, to za pomocą promptu można powiedzieć Framerowi, żeby stworzył stronę, która spełnia określone wymogi, czyli na przykład jest stroną dla freelancera, który robi strony internetowe i wiadomo, że jest taka dziedzina jak prompt engineering, więc im lepiej potrafisz rozmawiać ze sztuczną inteligencją, tym lepsze wyniki dostaniesz. No i ten Framerek potrafi nam zrobić layout, który jest całkiem dobry. To już wynikało z tego tutorialu, który nagrałem. Ja nie mam dużego doświadczenia we Framerze, a i tak całkiem fajna strona wyszła. No i lecimy dalej z mailem od Any, bo tu są bardzo ważne pytania. Ale teraz zastanawiam się, w co inwestować swój czas. Framer AI, WP czy 500+. 500 plus, no to i tak zrobi się 800 plus, czy będziesz inwestowała, czy nie. Natomiast jeśli chodzi o Framera i WP, to bardziej na tym bym się skupił. A, no i tutaj Anna chyba zdaje sobie też z tego sprawę, że tutaj nie ma w co w to inwestować, bo jest napisane, że w każdym razie chciałabym poznać Twoje zdanie na temat Framera versus WordPress. Oczywiście rozumiem, że na WordPress zarabiasz, trudno, żeby go krytykować, niemniej jestem ciekawa Twojego zdania, oczywiście jeśli wyrazisz taką chęć. No i moja chęć jest taka, że mam chęć zrobić na Framerze platformę kursową. Mam chęć sprzedawać e-booki przez Framera. Ten sam temat przerabiałem, jak zastanawiałem się na Webflow i czy wchodzić w ten temat, czy może się przebranżowić, bo naprawdę można fajne rzeczy na Webflow robić. No i w momencie, gdy zacząłem się interesować, jak to działa, że trzeba płacić abonament za hosting, że jak chcemy zrobić e-commerce, no to w ogóle koszty wzrastają, nawet jak ten e-commerce jest mały, no to już mamy w naszej Polsce kochanej ZUS-y i inne rzeczy, które dzieją się i tak w momencie, gdy nie zarabiamy. To w momencie, gdy nie zarabiamy pieniędzy na sklepie internetowym i Webflow pobiera opłatę za to, że to jest sklep internetowy, no to podziękowałem. Pomimo wszelkich zalet i docinek w kierunku WordPressa. No i Framer i Webflow działają po prostu Podobnie Framer jest na wyższym poziomie, ale jedno i drugie narzędzie jest porównywane do WordPressa z tego względu, że WordPress to najpopularniejszy system do zarządzania treścią na świecie. Więc nic dziwnego, że ludzie, którzy korzystają z Webflow, chcą przekonać do swojej racji, zdobyć klientów i mówią, że WordPress jest gówniany, bo trzeba aktualizować wtyczki. Dzisiaj już parę razy nawiązałem do platformy kursowej, a to z tego względu, że ostatnie 9 godzin dnia, które minęło, nie wiem, czy to jest poprawne zdanie, ale no od teraz 9 godzin wstecz robiłem platformę kursową i nagrywam, jak to robię, i to będzie kurs, jak stworzyć platformę kursową. Do tego otrzymasz licencję niezbędną do Pro, ale to wszystko będę na dniach ogłaszał. Jeśli już jest ogłoszone, to link jest w opisie, a dążę do tego, że Framer nie zrobi platformy kursowej, ani też inne narzędzia no-code nie zrobią platformy kursowej, tak jakbyśmy chcieli to zrobić na WordPress. Oczywiście są proste narzędzia, które są na przykład w abonamencie i tam wrzucamy po prostu filmy i to wygląda, jak wygląda, czyli tak jak to stworzył twórca i dzięki temu my możemy po prostu dać dostęp za opłatą do swojej wiedzy, ale ja jestem fanem tego, że wszystko jest na naszych zasadach i tak jak na przykład dużo pytań dostaję od Was, jak to się dzieje, że ktoś kupuje coś na sklepie WP Ziomka, dołącza do platformy społecznościowej, a potem jeszcze dołącza do supportu w innym miejscu i wszędzie ma konto i wszędzie ma dostęp, no to to wszystko będziemy mogli zrobić za pomocą WordPressa, no bo ja tak już zrobiłem, więc można to zrobić, a za pomocą Webflow i na pomocą Framera prawdopodobnie nie można takiego backendu zrobić. Jeśli można, jeśli to się zmieniło, to najmocniej przepraszam panów i panie ekspertki od Framera i Webflow z tego względu, że wydaje mi się prawie na 100%, że nie można i po prostu WordPress jest bardzo elastyczny, to jest oczywiście jego wada i zaleta, ale trochę odszedłem od sztucznej inteligencji versus WordPress. No i chcę Ci powiedzieć, że ja traktuję WordPressa ostatnio jako coś pośrodku, czyli system do zarządzania treścią. Ale mamy takie wspaniałe narzędzia no-code i tyle możliwości automatyzacji, integracji, między innymi dzięki API, że WordPress może być tylko częścią całej układanki. Nie musi Twój cały biznes opierać się na WordPressie. Na przykład ostatnio dodałem do kursu, w zasadzie nie dodałem, bo dopiero nagrałem. Jeśli podcast wyjdzie szybciej, to być może dzień później dodam do kursu, ale już te lekcje są nagrane i przygotowane do wrzucenia. Jak korzystać z API na przykład do pobierania zewnętrznych danych, żeby przetłumaczyć WordPressa. I można automatycznie tłumaczyć WordPressa i robić kolejne wersje językowe. Dzięki temu Ty możesz zaproponować klientce, że strona, którą robisz, będzie droższa. Ja właśnie ostatnio rozmawiałem z klientką i chciała wersję językową i pytałem, czy nie ma problemu, żeby ta wersja językowa powstała dzięki tłumaczowi DeepL. No i nie ma problemu, żeby taka powstała, tam będą ewentualnie poprawki. No i my to właśnie zintegrujemy i cały Gutenberg przetłumaczy nam się automatycznie. Nie chodzi o panel w WordPressie, tylko o faktycznie frontend, ale to właśnie dzięki temu, że mamy API. Kolejnym fajnym przykładem jest na przykład MailerLite, który może być wpięty właśnie poprzez API. Mamy formularz kontaktowy nasz na stronie i ktoś, kto wypełni ten formularz, zapisuje się również do zewnętrznej aplikacji bez logowania się do tej aplikacji. Jeszcze jednym fajnym przykładem, który też właśnie pojawi się w kursie w tej aktualizacji, mówię o kursie Gutenberg i WordPress, to jest właśnie kurs tworzenia stron. Pojawi się w najbliższej aktualizacji, to połączenie przez API z systemem do wysyłki maili. I to jest bardzo ważna rzecz, żeby maile nie wysyłały się z WordPressa, tylko ze specjalnego systemu do tego stworzonego i to można również zrobić dzięki API. Jeszcze jedna integracja, którą akurat dzisiaj rano zrobiłem, to integracja z aplikacją Telegram, czyli ja nie używam na co dzień aplikacji Telegram i właśnie dlatego zrobiłem sobie taką integrację, że jeśli ktoś napisze przez formularz kontaktowy, ja od razu dostaję informację na Telegram, więc mogę mieć włączony głos w tej aplikacji, a we wszystkich pozostałych wyłączony. No i dzięki temu dostaję szybko powiadomienie, na przykład, że ktoś pyta o stworzenie strony internetowej w momencie, gdy to ja jeszcze obsługuję zapytania w mojej firmie. Więc podałem Ci tylko kilka przykładów, które z brzegu wziąłem, na których pracowałem w tym tygodniu, na to, że WordPress jest tylko częścią całej układanki i można wykorzystywać narzędzia, również AI, które są połączone z WordPressem. No więc to, co chcę Ci przekazać tutaj, mój drogi słuchaczu, moja droga słuchaczko, to to, że uczę się i wdrażam to moim klientom i dalej się uczę i dalej wdrażam, łączyć aplikacje ze sobą, aplikację no-code, sztuczną inteligencję właśnie z WordPressem. I moim zdaniem to jest droga, która jest przyszłościowa, bo znajomość jednego narzędzia dogłębnie nie wiem, czy ma duży sens i uzasadnienie biznesowe. No bo co z tego, że jestem programistą, który potrafi napisać od zera fajny motyw i on może wyglądać naprawdę rewelacyjnie, że może się przesuwać kwadracik w prawo i w lewo, a jak kliknę, to może zmienić kolor na czerwony. To jest naprawdę wspaniały skill. Tylko co to mi da w momencie, gdy mamy teraz narzędzia, które wyszukują nam leady dzięki sztucznej inteligencji? Mogę znaleźć firmy ze Śląska, które mają powyżej miliona obrotu i mają sklep na WooCommerce. No i w momencie, gdy mam takie narzędzie, potrzebuję umiejętności, żeby budować automatyzację, żeby budować newslettery, żeby budować wokół WordPressa tematy, które przynoszą po prostu mi klientów, moim klientom klientów i to jest droga, którą ja polecam, ja rekomenduję, czyli bardziej spojrzałbym na to z szerszej perspektywy, nie uczył się samego narzędzia, tylko czegoś, co mi przyniesie albo moim klientom pożądane rezultaty. No i teraz jeśli jesteśmy od reklam, to wiadomo, że fajnie znać narzędzia reklamowe i fajnie wiedzieć, jak użyć sztucznej inteligencji do reklam. Jeżeli tworzymy strony internetowe, no to przed nami również jest AI-owa przyszłość, no bo na dniach będzie tutorial z tego, jak używać Kadence AI, bo mam dostęp do wersji beta już od paru tygodni. Za chwilę wchodzi konkurencja Kadence, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, więc będą się tworzyły bloki Gutenberga również w sztucznej inteligencji, więc samo tworzenie strony już nie będzie aż takim problemem, ale wdrożenie specyfikacji, zrozumienie potrzeb klienta, stworzenie tej specyfikacji, pogadanie z klientem, to będą fajne umiejętności. To cały czas są ponadczasowe umiejętności. Jeśli chcesz sprzedawać, no to musisz wiedzieć, komu chcesz sprzedawać, dla kogo chcesz, jeśli tworzyć usługi, to tworzyć usługi, czy kursy, czy produkty cyfrowe. No i to są mega umiejętności, które są ponadczasowe, a AI to jest tylko narzędzie, więc ja bym się skupił na tym, żeby rozumieć biznes, rozumieć klientów, rozumieć, kim jest mój klient i to jest cały czas najważniejsza umiejętność, a do tego, jeśli będziemy używali sztucznej inteligencji dobrze, to po prostu nasz biznes będzie działał szybciej, strony będą się tworzyły szybciej i nie będziemy tracić czasu na pierdołki. Więc podsumowując, pierdołki, mam tu na myśli, co jest pierdołką. Pierdołką dzisiaj jest budowanie strony krok po kroku od zera. Fajnie jest to umieć, fajnie wiedzieć, jak to zrobić, ale fajnie jest na przykład, jeśli Kadence ma Kadence Cloud i WPziom ma również Cloud, czyli ma chmurę z blokami i fajnie, że będzie tą chmurę rozwijał i fajnie, że dodaje do kursów: hej, zobacz, tutaj jest platforma kursowa, musisz dobrze sobie ogarnąć hosting wideo, musisz dobrze ogarnąć płatności, żeby kursanci dołączali automatycznie, czy to na tej stronie, czy na innej, ale jeśli chodzi o wygląd strony, to weź sobie z mojej chmury, którą Ci udostępniam i nie martw się tym, że teraz trzeba równo zbudować każdy blok, no bo te bloki będą budowały się same.
Więc taki jest mój przekaz. Mam nadzieję, że odpowiedziałem troszkę, a troszkę, że nie wprost odpowiedziałem, bo ten podcast wiem, że dużo słucha kumatych ludzi, którzy po prostu wyciągną sobie wnioski. Oznaczaj mnie na Instagramie, pisz do mnie DM-y, czyli direct message, pisz do mnie maile hejka@wpziom.pl i rozmawiajmy o Twoich problemach i wyzwaniach, głównie o tych z sprzedawania produktów cyfrowych, bo będzie troszkę w tym temacie w najbliższym czasie u WP Ziomeczka. Jeśli jeszcze nie jesteś w społeczności, c.wpziom.pl, tam darmowa społeczność, część płatna jest zamknięta dla kursantów. Jeśli jeszcze się nie widzimy po drugiej stronie mocy, czyli po drugiej stronie kursu, jednego, drugiego, trzeciego, jeśli są już w sprzedaży, no to mam nadzieję, że zaraz się zobaczymy. Do miłego usłyszenia w podcaście i jeśli masz dla mnie informację zwrotną na temat tego odcinka, to bardzo chętnie przeczytam. Do napisania. Hej!